Czy wrastające paznokcie mogą boleć? Tak, i to bardzo. Ale dobra wiadomość jest taka, że można się ich pozbyć szybciej i łatwiej niż myślisz. Chcę Ci opowiedzieć historię naszej klientki, u której podczas obcinania paznokci coś poszło nie tak. Końcówka paznokcia pękła, ale wydawało jej się, że wszystko jest w porządku. Już kolejnego dnia pojawił się ból, zaczerwienienie i opuchlizna. Z każdym dniem stan się pogarszał, aż w końcu nie mogła nosić nic innego poza klapkami i sandałami. Kiedy przyszła do nas na wizytę, była przekonana, że czeka ją usuwanie całego paznokcia. Od razu ją uspokoiłam, wcale nie było takiej potrzeby. Wystarczyło usunąć maleńki fragment, ostry kolec, który został w skórze. Cały zabieg trwał dosłownie kilkanaście sekund, a ból przy nim był naprawdę minimalny. A po założeniu opatrunku mogła od razu włożyć pełne buty. Była zaskoczona, że jej problem, który uniemożliwiał normalne funkcjonowanie, rozwiązał się w trakcie jednej wizyty. Jeśli Ty masz podobny problem, nie czekaj, aż ból stanie się nie do zniesienia.